Jeszcze tak przed startem tego filmu chciałbym pozdrowić moich wszystkich wspierających z sierpnia, a są nimi Dobry Gościu, Grazyna Moskal, Matusz, Jakub S, GDS Money, Daniel Gaming 01, Speedy, Popokat, 01 Fifi 10, Marcel Burzych, Mateusz Tomczak, Sichto Pokémon Go, Lucjan L, Dawid Games, O Szefu, Mixer, Bumix, Nikodem 123, Bobo 234, Gromuś, Oksek, Krzusu, Miska Kalo, Szymus, Marel, Clown Kid, Wikus, Gromki Mydełko i Szalona Q. Dziękuję i pozdrawiam. Siema, ja jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie w podróbę Fortnite'a w Robloxie, a więc jak widzicie, jestem już właśnie w lobby, no i nawet lobby wygląda bardzo podobnie jak w Fortnite, a więc słuchajcie, od razu klikam przycisk graj, no i lecimy sobie, słuchajcie, z gierką. Okej, mamy tutaj, jak widzicie, bus bojowy, z którego oczywiście skaczemy, więc sobie tutaj oczywiście skoczmy, a wy w tym momencie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem. No i dobra, słuchajcie, zeskoczyłem, no i zaczynamy sobie tutaj oczywiście grać, a więc dobra, uwaga, może w tym domku będzie jakaś skrzynka, więc sobie zobaczmy, okej, wejdźmy sobie może na górę, zobaczymy, może coś fajnego tutaj będzie i coś tutaj, no fajnie byłoby sobie zabrać. Okej, mamy skrzynkę, ale ona już jest niestety otwarta, więc może zeskoczmy sobie na dół. O nie, tutaj mamy jakiegoś gracza, mam nadzieję, że on nie ma żadnej broni, bo inaczej może być problem, słuchajcie, ale tutaj mam jakąś skrzynkę, dobra, może uda mi się coś zebrać. Co się dzieje, co się dzieje? Ogólnie, słuchajcie, okazało się, że zginąłem w tamtej gierce, więc słuchajcie, zaczynamy sobie od razu z kolejną gierką, nie ma co tutaj przedłużać i skaczemy sobie, słuchajcie, tutaj na dół, więc okej, dobra, wchodzimy sobie teraz tutaj i mam nadzieję, że w tym budynku coś fajnego będzie. Pytanie, czy możemy w ogóle rozwalać tutaj... O nie, co jest grane, od kogoś znowu dostaję, no i znowu zginąłem. Dobra, słuchajcie, więc lecimy jeszcze z kolejną gierką i słuchajcie, powiem wam, że na razie jest naprawdę duży problem, bo nie mogę znaleźć żadnej broni dosłownie. No i tutaj tak naprawdę dostaję z każdej strony i no nie jest łatwo, nie jest łatwo, ale tutaj coś mamy znowu, no dobra, tutaj mamy coś, słuchajcie, nieotwarte, ale to jest tylko pojemnik z amunicją, ja potrzebuję tutaj jakiejś skrzynki, jakiejś broni, cokolwiek chcę. Mamy wszystko, jak widzicie, otwarte tutaj, no chciałbym jakąś broń tutaj zdobyć, bo bez broni no to będzie trudno, słuchajcie. Okej, to mamy kolejny pojemnik z amunicją, ale na razie amunicja mi jest niepotrzebna, ponieważ tak naprawdę zobaczcie, mam tylko kilo, w którym i tak nie można tutaj jakby rozwalać tych domków, więc no i tak tym kilofem za wiele porobić nie mogę, więc dobra, słuchajcie, szukamy jakichś skrzynek w takim razie, schodzimy sobie tutaj, może tutaj coś się uda otworzyć, chociaż słuchajcie, no nie wiem, tutaj na górze nawet nie mam jak za bardzo wejść, więc idziemy sobie, słuchajcie, tutaj wodą, dobra. Idziemy sobie tutaj cały czas oczywiście przed siebie, mam nadzieję, że nikt we mnie nie strzeli z daleka jakoś, no i może tutaj coś będzie, może tutaj coś będzie, bo naprawdę przydałyby się tutaj, no jakiekolwiek, nawet jedna broń, ja już naprawdę będę zadowolony, bo wtedy będzie można chociaż jakkolwiek grać. Więc szukamy sobie tutaj jakiejś broni, mamy kolejny pojemnik z amunicją, więc otwieramy sobie. Okej, dobra, widzicie, no wygląda to bardzo podobnie do Fortnite'a, ta podróbka, no po prostu jest to podróbka, tak? Także tutaj mamy, wiadomo, sporo rzeczy podobnych jak w Fortnite'cie. No i teraz po prostu muszę znaleźć jakąś skrzynkę, więc no fajnie by było tutaj jakąś znaleźć, bo jak widzicie, no na razie tych skrzynek nie znalazłem. Jedynie jakie znajdowałem, no to otwarte już, a ja tutaj potrzebuję, no kolejna otwarta właśnie jest, więc No, może gdzieś wyżej będzie jakaś skrzynka, zobaczmy, no. O, mamy, słuchajcie, chyba zamkniętą, tak jest. Więc podchodzimy, otwieramy, no i pytanie, co tutaj będzie. Uwaga, zobaczmy. I mamy, słuchajcie, jakiś karabin, bardzo fajnie, zbieramy sobie oczywiście tutaj wszystko. Mamy też tutaj eliksir, więc w sumie wypijmy sobie to. Okej, oczywiście tutaj pijemy sobie eliksir, więc będę miał tutaj, słuchajcie, również osłonę, okej. Więc sobie to wszystko nabijamy, okej, wypijmy sobie jeszcze kolejny, żeby mieć tutaj pełną osłonę, okej. No i słuchajcie, teraz wyposażam sobie oczywiście ten karabinek i lecimy sobie, słuchajcie, na dół i no, może uda mi się kogoś tutaj pokonać, więc okej. Wychodzimy sobie z tego domku i teraz szukamy graczy. Więc może sobie, słuchajcie, idziemy tutaj do kolejnego domku, zobaczymy, co mamy w tym domku tutaj. I bardzo fajnie, bo w tych pierwszych gierkach, no, od razu ginąłem, a tutaj jakoś już, jak widzicie, ta gierka idzie sobie. Okej, dobra, mamy kolejną skrzynkę, bardzo fajnie, dobra. I zobaczmy, co tutaj wypadnie. Okej, mamy, słuchajcie, znowu te eliksiry i mamy też jakąś broń. Okej, dobra, słuchajcie, wyskakujemy sobie stąd. No i dobra, mamy tam kolejną skrzynkę. Dobra, jak widzicie, zaczyna się tutaj powoli to wszystko rozkręcać, więc lecimy sobie tutaj, otwieramy kolejną skrzynkę. Możemy otwierać ją tak tylko od przodu chyba, tak mi się wydaje, więc otwieramy, mamy tutaj kolejną rzecz, ale chyba to samo. Tu mamy pakiet zdrowia, więc sobie to weźmy. No i teraz chciałbym zobaczyć, jak tutaj się w ogóle strzela. W ogóle spróbujmy sobie tak postrzelać, okej, w budynek, no dobra, tak to działa. Możemy sobie też, jak widzicie, przeładowywać broń, okej, dobra, więc przeładowane mamy. No i słuchajcie, teraz tylko znaleźć jakiegoś gracza i no fajnie byłoby kogoś pokonać w takim razie. Dobra, szukamy tutaj kogoś, szukamy, szukamy. Okej, skaczemy sobie tutaj, no przez krzaki nie przeskoczymy niestety, więc musimy to jakoś ominąć. Ale tam chyba są gracze, okej, widzę tam jakieś gracze, tam w ogóle ktoś lata sobie wysoko. No dobra, może spróbujmy do niego tam postrzelać, uwaga. No nie, słuchajcie, okej, dostał, słuchajcie, dobrze, dostał, dostał. Bardzo dobrze, mamy pierwszego gracza pokonanego i to tak z dosyć daleka, więc bardzo fajnie. Przeładowujemy sobie broń. No i lecimy, słuchajcie, dalej, bardzo ładnie. Dobra, tutaj w ogóle coś mamy. Mamy tutaj jakieś bronie różne też porozrzucane, więc w sumie sobie, słuchajcie, może zbierzmy to. I tutaj mamy w ogóle, wow, ile mamy rzeczy, może sobie to podmieńmy jednak. I na przykład weźmy sobie to na przykład, zobaczmy. I tu myślę, że może być ciekawie sobie grać. Więc, aha, i dostałem od kogoś z daleka, <laughs> no tego się mogłem spodziewać w sumie, ale lecimy z jeszcze jedną gierką. W takim razie dobra, skaczę oczywiście tutaj z busu bojowego, no i okej, lecimy sobie oczywiście tutaj już, słuchajcie, do tego budynku, bo tutaj widzę, że mamy skrzynki, więc słuchajcie, tutaj już jak widzicie, no nie idzie tak sobie jak na początku. Okej, mamy już jakąś broń, bardzo fajnie, ale jest to broń, słuchajcie, raczej na daleko, tak jest, na daleko, więc musimy sobie, słuchajcie, tutaj jakoś może wejść na górę, da się wejść jeszcze wyżej, bo tam widzimy, że mamy jeszcze skrzynkę, ale słuchajcie, nie wiem za bardzo jak tam wejść, czy w ogóle można, chyba nawet nie można, więc słuchajcie, zejdę sobie na dół. No i poszukajmy tutaj jeszcze jakiś skrzyneczek. Może coś tutaj będzie? Okej, mamy kolejną skrzynkę, bardzo fajnie, więc sobie w takim razie to wszystko tutaj zbieramy. Okej, proszę bardzo. Mamy tutaj również jakieś bronie, eliksir, więc sobie to od razu, słuchajcie, wypijmy. Więc pijemy sobie ten eliksir, proszę bardzo, cyk i mamy. I jeszcze drugi, żeby mieć tutaj pełną osłonę. W ogóle pytanie, czy możemy chodzić? Okej, nie możemy chodzić, czyli tutaj jest to też tak zrobione, dobra. Tam mamy w ogóle jakiegoś gracza i mogłem go tutaj, słuchajcie, ustrzelić, ale akurat piłem tą potkę, więc słuchajcie, tutaj teraz pytanie, czy może mi się uda w niego trafić w sumie. Słuchajcie, ja bym może... O, mamy tutaj kolejną skrzynkę, więc otwórzmy sobie to i spróbujemy zaraz kogoś tutaj ustrzelić. Dobra. Bierzemy sobie to i czy tam jest ten gracz? No, nie widzę go, słuchajcie, teraz, więc chyba uciekł sobie. Ale słuchajcie, schodzimy w takim razie na dół. O kurczę, mamy takiego gracza, dobra, dostajesz. Co jest? Czemu on nie dostał ode mnie? No nie. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, dawaj, dawaj, on chyba nic nie ma, on chyba nic nie ma, chociaż nie wiem, dobra, uciekam, on coś ma chyba. Jakąś broń ma, ja tutaj mam broń na daleko, nie wiem, czemu w niego wcelowałem i nie dostał żadnych obrażeń. W takim razie ja stąd wychodzę, muszę znaleźć jakąś broń bardziej na blisko, bo tą bronią to za wiele tutaj nie zdziałam. Więc okej, mamy tutaj kolejną skrzynkę. Dobra, proszę bardzo, cyk, okej, otwieramy i mamy tu jakiś pistolet, dobra, podnieśmy to, błagam, dobra, uciekam, uciekam, no nie, i zginąłem, a tak blisko było. A więc no dobra, słuchajcie, lecimy sobie w takim razie z kolejną gierką, nie poddajemy się i walczymy dalej. Mam nadzieję, że tutaj pójdzie teraz troszeczkę lepiej niż tej poprzedniej, bo no brakowało mi tak naprawdę broni jakiejś fajniejszej, więc tutaj mam nadzieję, że od razu dostanę coś lepszego. Okej, mam jakąś broń, bardzo fajnie, no i to już jest, o nie, to też jest na daleko, słuchajcie. Myślałem, że to będzie bardziej na blisko, ale dobra, słuchajcie, już coś mamy. Mam nadzieję, że tutaj, no, uda się również kogoś pokonać, bo na razie w sumie pokonałem tylko jedną osobę. Spróbujmy może kogoś na daleko tutaj, słuchajcie, ustrzelić. Tam w ogóle chyba mam jakiegoś gracza, okej, dobra. I spróbujmy w niego strzelić. Okej, dostał, słuchajcie, ale ja też dostałem. Dobra, więc spróbujemy jeszcze raz. A więc lecimy oczywiście z kolejną gierką. Lecimy sobie to oczywiście z tego busa bojowego na jakiś budynek. No i tutaj fajnie byłoby sobie oczywiście zdobyć znowu jakąś broń i mam nadzieję, że teraz uda się zdobyć, no, w końcu jakąś broń bardziej na blisko, a nie na daleko, bo tego tak naprawdę mi tutaj w tych gierkach do tej pory przede wszystkim brakuje, więc proszę bardzo, otwieramy skrzyneczkę i mamy, słuchajcie, tutaj już jakąś broń, okej. I to będzie broń na blisko, okej, dobra, słuchajcie, nie jest to niestety żaden karabin ani nic takiego, ale mamy tutaj taką broń na blisko. Więc słuchajcie, poszukamy sobie jeszcze czegoś kolejnego. Tutaj, czy możemy wskoczyć na górę? Nie możemy, ale może... O, słuchajcie, tutaj mamy jakieś rzeczy, dobra, bardzo fajnie, to mi się naprawdę przyda. Więc zbieramy sobie, słuchajcie, to, bierzemy sobie też eliksiry, oczywiście pijemy, okej, proszę bardzo, mam nadzieję, że tutaj nikt mnie nie ustrzeli z daleka w tym momencie, jak będę to pił. I mam, jak widzicie, jakiegoś gracza i słuchajcie, teraz mam już kilka broni i tutaj w tej gierce, no może być, słuchajcie, dopiero ciekawie. Okej, jak widzicie, pierwszego gracza w tej gierce już pokonałem, jest bardzo fajnie, no i tutaj, słuchajcie, mam już kilka broni, które mogą mi naprawdę pomóc w tej gierce dosyć mocno. Okej, dobra, ten gracz dostaje, ale ja też dostałem dosyć mocno. Wow, co jest grane, co się dzieje? <laughs> No i słuchajcie, niestety zginąłem, a więc słuchajcie, no myślę, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, także mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. No jak widzicie, zagrałem w podróbkę Fortnite'a, tak to tutaj wyglądało. Może nie poszło jakoś najlepiej, ale i tak właśnie mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwonkiem na moim kanale, a ja już nie przedłużam tego filmu, także to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!